Dlatego nagrywam ten film, żeby pamiętać, żeby tu nie wracać.
Założyłem okulary, żeby nie było widać łez.
Już więcej tu nie wracamy. A mogliśmy być na tej ścianie w tle. Tutaj. A wybraliśmy tutaj. Bycie turystą jest bardzo przyjemne.
To tyle.
Tak, ja uciekłam na drugą drogę, bo nie dałam rady wejść szósteczki.
To samo powiemy następnym razem.
Nie wracamy tu więcej, dlatego że nas pozamiatało.
Ale tu zawsze tak piździ.
Nie, tu nie zawsze piździ. Dzisiaj nie dość, że było źle, to jeszcze piździ. A dlaczego korma nas tak irytuje?
A nie wiem, co to korma.
Dlatego, że wpiny są co 6 metrów? <laughs> Czy dlatego, że wyceny są 3 gradusy w dół?
Nie wiem, o czym mówisz. Wyparłem z pamięci.
Czy dlatego, że po prostu nie umiemy się wspinać?
Korma nie istnieje.
Prawdopodobnie wszystkie trzy czynniki. W końcu jesteśmy turystami. Jak normalni ludzie.
Turysty. Piętasy.
Turysty, turysty.
Pietonsi.
O, widzę, że nas gonią. Widzę, że nas gonią, a mamy wspólne stanowisko, więc musimy się streszczać.
Myślałem, że to na tym pierwszym tarasie jest.
Miał być wspin, ale nam się nie chce.
Nigdy więcej wspinam. Kręcimy się. Kręcimy się. No pyceniu.
No, powoli jadę.
Gdzie urwa?
Trochę przesadziliśmy ze wspinem.
Nie no, zakręciło mi się w głowie.
Musimy się szanować.
Tak.
Dzisiaj zachowujemy.
Moje uszanowanie.
Nic nie robimy, jemy. Dobrze się bawimy, prawda?
No ja na razie zjadłem tylko jajecznicę i banana, przepraszam.
Więcej dachów. Dajcie nam więcej dachów. No jest.
Pierdzielec przebieg.
Tak, oj, oj, nie zauważyłam kota. Dzień na straty.
Ileż to razy bije? Która godzina jest?
Pierwszy, nie, w pół do. A to no.
Dzwonią na mszę.
Idziemy.
Idziemy. O, tam są książki, ale pewnie drogie. A ja wzięłam sobie za darmo spod biblioteki.
Darmowe.
Co chcesz powiedzieć o kormie?
Nagraj parę z gęby.
<laughs> Parę z gęby nagrać. Co chcesz powiedzieć, że miałeś ciężki poranek. Kot cię obudził, żeby go nakarmić, a później cię obudził, bo się zżygał to, co zjadł.
O 5:30.
<laughs> I trzeba było drugi raz dać mu jeść.
<laughs> Dlatego głodniuni.
<laughs> Dlatego nie wyspałeś się.
Nagraj górki. Ze śnieżkiem.
Dobra. Dzisiaj korma. Prawdopodobnie nas pozamiata jak zawsze.
Tak.
Idziemy.